Dżinsy motocyklowe o wytrzymałości skórzanego kombinezonu? Tak, istnieją takie. Stworzyła je włoska marka P M J, która ma na koncie współpracę z takimi markami jak Dolce Gabbana, Versace czy Hugo Boss. P M J Caferacer, czyli spodnie jeansowe o najwyższym certyfikacie bezpieczeństwa, czyli potrójnym A. Spodnie podszyte są lżejszym i wytrzymalszym niż Kevlar materiałem Twaron, który dodatkowo lepiej odprowadza wilgoć i jest bardziej przewiewny. Mamy tu także elastyczne i zgrabne protektory bioder oraz kolan, a także siateczkę, która zapobiega klejeniu się spodni do skóry i powstawaniu otarć. Z tyłu natomiast ponad warstwą Twaronu znajdziemy tkaninę Coolmax, czyli tkaninę, która doskonale odprowadza wilgoć, czyniąc skórę suchą. Dzięki temu po pierwsze nie zapocimy się na tyłku, a po drugie będzie nam zdecydowanie chłodniej. Czyli jak widać bardzo zaawansowane technologicznie spodnie, które w dodatku chronią nas na poziomie potrójnego A, czyli na poziomie najwyższym. A o jakości świadczy fakt, że w całości wykonywane są we Włoszech.